Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak powiedzieć po hiszpańsku, że coś zdarzyło się przed czymś innym, albo coś dzieje się, albo wydarzy się, zanim wydarzy się coś innego. Czyli o zdaniach czasowych, które mówią o tym, co się zdarzyło przed, za pomocą słowa antes, które już na pewno bardzo dobrze znamy. I na pierwszy rzut oka lub na pierwszy rzut ucha może się to wydawać dość trudne, jako że domyślacie się pewnie, że w niektórych czasach i trybach będzie to inaczej, czasami będzie indicativo, czasami subjuntivo, ale jeśli porządnie sobie to wytłumaczymy, to zauważymy szybko, że wcale to takie trudne nie jest. I tym właśnie zajmiemy się w tym odcinku, ale zanim przejdziemy do tematu tego odcinka, widzicie, tu już jest zdanie czasowe, zanim przejdziemy do tematu tego odcinka, pozwolę sobie zaprosić Was na mojego Facebooka i na mojego Instagrama, do których to linki są pod spodem w opisie. Zapraszam. Zapewne znacie już słowo antes w języku hiszpańskim, które będzie gwoździem programu, które będzie gwiazdą tego odcinka. Samo słowo antes znaczy tyle, co wcześniej, dawniej, kiedyś i tak dalej, i tak dalej, albo przedtem, ogólnie rzecz biorąc, ale jeśli połączymy słowo antes z preposición de, czyli z przyimkiem de, wychodzi nam przed. I tym właśnie antes de możemy połączyć jedno z drugim, powiedzieć, że coś się stało przed czymś i tego właśnie nauczymy się w tym odcinku, jak to się robi, bo w niektórych sytuacjach będziemy używać infinitivo, czyli bezokolicznika, czasami też będziemy musieli użyć subjuntivo. Tego wszystkiego dowiemy się za chwilę, ale zanim rozpoczniemy, powiem wam jeszcze, jak pewnie zauważyliście, że musiałem zmienić scenerię, a to dlatego, że włączyli tam taką okropną maszynę i bardzo okropnie buczało, co mogłoby sprawiać nieprzyjemności w słuchaniu. Więc przeniosłem się, ale już teraz zaczynamy. Jeśli jeszcze nie widzieliście jednego z moich ostatnich odcinków o słowie para i o zdaniach celowych, to polecam wam jego obejrzenie, dlatego że zasada konstrukcji tego infinitivo i subjuntivo jest bardzo, bardzo podobna, więc być może jeszcze łatwiej uda wam się to sobie poukładać, jak obejrzycie ten odcinek. Ale przechodząc już do tematu tego odcinka, jeśli mamy antes de i mówimy, że coś się zdarzyło przed czymś, to najważniejsza jest zgodność jednej i drugiej części zdania. To znaczy, jeśli agent jest taki sam, jeśli ta osoba, która wykonuje jakąś akcję, jest tym samym, z którym coś się później dzieje, to nie będziemy mieli żadnego problemu i będzie tutaj infinitivo, czyli bezokolicznik. Podajmy sobie jakiś przykład, żeby od razu zrozumieć, co to znaczy, że agent jest ten sam. To na przykład znaczy, że jak powiem zdanie la gente antes de desayunar suele hacer ejercicios. La gente antes de desayunar suele hacer ejercicios, czyli ludzie przed śniadaniem, przed zjedzeniem śniadania zwykle robią ćwiczenia, zwykle ćwiczą. No i teraz mamy tutaj ludzie, la gente i suele hacer Ejercicios antes de desayunar. Więc antes de desayunar to jest to, czym się dzisiaj zajmujemy, czyli przed tym, jak zjedzą śniadanie. Jak widzimy tutaj, to ludzie mają robić ćwiczenia i to ludzie mają zjeść śniadanie w tym przykładzie, a zatem przed zjedzeniem śniadania przez tych samych ludzi, przez ten sam podmiot, przez tego samego agenta. Jeśli mamy zgodność agenta z tym, który tę akcję wykonuje, czyli tutaj jedzenie śniadania, to wystarczy nam bezokolicznik i nie ma żadnego problemu. Antes de desayunar tyczy się do gente, więc nie ma tu problemu i zostawiamy to tak, jak jest. Jeśli chodzi, czy rzeczywiście tak jest, że ludzie zwykle robią ćwiczenia przed zjedzeniem śniadania, to nie wiem, czy tak jest. Być może tak jest. Na Instagramie, jak się scrolluje to w dół, to widać, że wielu ludzi tak robi, ale czy to zdrowe, tego ja wam nie powiem. Może jacyś internetowi znawcy żywienia i zdrowego stylu życia napiszą coś w komentarzach o tym. Ja mogę tylko powiedzieć, że jeśli dodamy hacen ejercicios de español albo suelen hacer ejercicios de español, to wtedy to już nabiera sensu, czyli zwykle robią ćwiczenia z hiszpańskiego przed śniadaniem, po śniadaniu, czy też o jakiejkolwiek porze dnia. Kolejny przykład. Antes de hacer algo, hay que pensarlo bien. Antes de hacer algo, hay que pensarlo bien. Czyli przed zrobieniem czegoś trzeba to dobrze przemyśleć. I tutaj też mamy infinitivo, też mamy bezokolicznik, dlatego że i tutaj, i tutaj mówimy bezosobowo. Bezosobowo trzeba i bezosobowo przed zrobieniem czegoś trzeba pomyśleć, bo ci, którzy mają to zrobić i ci, którzy mają to przemyśleć, są tymi samymi osobami, bezosobowymi w tym kontekście gramatycznym akurat tutaj. Więc w tym przypadku też będzie prosto. Antes de hacer algo, hay que pensarlo bien. Jak widzicie, jak na razie mówiliśmy o prawdach generalnych albo o czymś, co się regularnie dzieje, czy zwykle dzieje, czyli o teraźniejszości, ale równie dobrze możemy mówić o przyszłości, na przykład dając komuś rozkaz. Na przykład, por ejemplo, możemy powiedzieć dúchate antes de acostarte. Dúchate antes de acostarte. I tutaj mamy rozkaz, weź prysznic, zanim położysz się spać. Ale znowu mamy konkordancję, mamy zgodność jednego z podmiotu z drugim podmiotem, to znaczy, że ty masz się wykąpać, ty masz wziąć prysznic, zanim ty położysz się do łóżka, położysz się spać. Więc znowu mamy zgodność i znowu mamy antes de masz infinitivo. No a co się dzieje, kiedy mówimy o przeszłości? Czy tym razem jest to bardzo trudne? Też nie, jeśli pod warunkiem, że mamy zgodność jednego z drugim. To znaczy, możemy powiedzieć Juan no quería firmar el contrato antes de leerlo. Juan no quería firmar el contrato antes de leerlo. Czyli Juan nie chciał podpisać kontraktu przed jego przeczytaniem, ale to i Juan miał podpisać ten kontrakt, czy umowę, i Juan miał ją przeczytać. Bardzo dobrze zrobił swoją drogą, że nie chciał jej podpisać, zanim jej nie przeczytał. I tutaj, jako że chodzi o Juana w jednej i w drugiej części zdania, to mamy znowu antes de i infinitivo. Nie ma tutaj żadnego innego problemu, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, że obie części zdania się zgadzają.
Czasami, zwłaszcza w wersji kolokwialnej, zwłaszcza w języku mówionym, można użyć infinitivo, można użyć bezokolicznika po antes de, nawet jeśli te dwie części zdania się nie zgadzają. To znaczy, choć jest to bardziej kolokwialne, jak podkreślam, można powiedzieć na przykład voy a preparar la cena antes de llegar vosotros. Voy a preparar la cena antes de llegar vosotros. Czyli przygotuję kolację, zanim wy wrócicie. Ale nie brzmi to aż tak bardzo culto, tak jakbyśmy powiedzieli to subjuntivo, jak zaraz sobie to ułożymy. Ale żebyście wiedzieli, taka forma też istnieje i jest przez Hiszpanów, zwłaszcza w kolokwialnych sytuacjach, używana. Ale tutaj musimy dodać to, o kogo chodzi w drugiej części zdania, po tym antes de, tak jak tutaj dodałem vosotros, prawda? Antes de llegar vosotros voy a preparar la cena. Czyli muszę zaznaczyć, przed czyim przyjechaniem ja przygotuję kolację, bo jak powiem voy a preparar la cena antes de llegar, no to trochę nie ma to sensu, prawda? Czyli, że przygotuję kolację przed przybyciem. Ale to jak to zrobię, skoro jeszcze nie jestem w domu? Wtedy chodziłoby o mnie też w tej drugiej części zdania. Dlatego muszę dodać vosotros. No to jak to powinno brzmieć na poziomie culto, na poziomie wyedukowanym, tak żeby było pięknie, stylistycznie i żeby nikt się do nas nie mógł przyczepić w każdym kontekście, w każdej sytuacji. Jak się pewnie domyślacie, będziemy musieli stworzyć zdanie podrzędne i, jak się pewnie też domyślacie, w tym zdaniu podrzędnym będzie subjuntivo. I teraz zależnie od tego, czy będziemy mówić o teraźniejszości i przyszłości, czy też o przeszłości, zależnie od tego będziemy dobierać odpowiedni czas tego naszego subjuntivo. Więc przeróbmy sobie ten wcześniejszy przykład na to, żeby brzmiał teraz ładniej. Na ten sposób, żeby brzmiał ładniej. I powiedzmy sobie, że voy a preparar la cena antes de que vosotros lleguéis. Albo to vosotros możemy już ominąć, czyli voy a preparar la cena antes de que lleguéis. I jak widzicie tutaj, musieliśmy dodać que, dlatego że samo de nie wystarczyłoby nam. Musiało być tutaj que, żebyśmy mogli wprowadzić zdanie podrzędne i tutaj mówimy o przyszłości, a więc zanim przyjedziecie, zanim przybędziecie do domu, ja przygotuję kolację. Znaczenie jest takie samo, jak było przed chwilą, ale to jest po prostu ładniejsze stylistycznie. I tutaj mamy lleguéis, czyli presente de subjuntivo i tak właśnie to musi wyglądać, dlatego, że nie ma zgodności pomiędzy jedną a drugą stroną, jak zauważycie, bo tutaj ja mam przygotować kolację, zanim wy przyjedziecie. A zatem antes de que lleguéis vosotros, albo bez vosotros. No to kolejny przykład. Tenemos que terminar el proyecto antes de que vuelva el jefe. Tenemos que terminar el proyecto antes de que vuelva el jefe. Czyli musimy skończyć projekt, zanim przyjdzie, zanim wróci szef. I tutaj znowu my musimy skończyć projekt, zanim on wróci, zanim wróci szef. Jest niezgodność, mamy zdanie podrzędne, więc antes de que vuelva. I mamy znowu presente de subjuntivo, bo mówimy o przyszłości. Zanim on wróci w jakiejś przyszłości, to my musimy zakończyć projekt, który prawdopodobnie teraz robimy i zasada jest dokładnie taka sama jak w poprzednim przykładzie. No dobrze, to jak to będzie wyglądało, jak będziemy mówić o przeszłości? Czy będzie to dużo trudniejsze? No jedynie o tyle trudniejsze, że musimy zmienić czas subjuntivo na ten przeszły i będziemy wtedy mieli wszystko poukładane. Wróćmy do Juana, który nie chciał podpisać kontraktu. Wyobraźmy sobie, że nie chciał podpisać tego kontraktu i wyszedł, zanim mu wyjaśnili, jakie są warunki tej umowy. Możemy powiedzieć, że Juan se fue antes de que le explicaran las condiciones. Juan se fue antes de que le explicaran las condiciones. Czyli Juan wyszedł, poszedł sobie, zanim wytłumaczyli mu warunki, zanim wytłumaczyli mu, jakie są warunki tej umowy w domyśle. I jak widzicie, tutaj mamy imperfecto de subjuntivo, czyli zmieniliśmy czas subjuntivo na przeszły. I w pierwszej części zdania mamy Juan se fue, czyli indefinido, czyli czas ten przeszły punktowy, w przeszłości dalszej. A propos, jeśli macie nadal problemy z hiszpańskimi czasami przeszłymi, to zerknijcie do opisu pod spodem, tam jest mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie i też jeszcze jeden o aunque i zdaniach typu przyzwalającego, które to kursy, jak mam nadzieję, bardzo Wam pomogą i wyjaśnią Wam również wiele spraw, także zerknijcie sobie na nie. Kolejne zdanie. Marta no quería irse antes de que le pagasen. Marta no quería irse antes de que le pagasen. Czyli Marta nie chciała sobie pójść, nie chciała iść z jakiegoś tam miejsca, zanim jej nie zapłacili. I jako że znowu nie ma zgodności, bo jest Marta i są jacyś oni, którzy mieli jej zapłacić, a tego nie zrobili, to znowu musi być imperfecto de subjuntivo, bo mówimy o przeszłości. Bardzo dobrze zrobiła swoją drogą, że się postawiła i nie chciała sobie iść, a zatem znowu no quería irse antes de que le pagasen. Tutaj mamy końcówkę sen, pagasen. Oczywiście wiecie, jeśli oglądacie moje filmiki, oglądacie filmiki o subjuntivo, że imperfecto de subjuntivo ma dwie alternatywne końcówki, dwa typy końcówek. Może być ara, jera, a może być asze, jesze i tak dalej, i tak dalej. A zatem antes de que le pagasen. Musicie jednak uważać zawsze na pewną rzecz. Nie możecie myśleć, że coś się tyczy przeszłości tylko i wyłącznie po imperfecto de subjuntivo w tej części podrzędnej zdania. Dlatego, że, jak już wiecie, jeśli oglądacie moje filmiki, imperfecto de subjuntivo lubi łączyć się z condicional, condicional simple zwłaszcza. A zatem, jeśli mamy jakieś zdanie hipotetyczne, Nawet dotyczące teraźniejszości lub też przyszłości, coś nierealnego, coś, co się tylko hipotetycznie mogłoby wydarzyć, to też możemy spotkać w tej podrzędnej części zdania imperfecto de subjuntivo. Ale wtedy w tej pierwszej, w tej głównej części zdania nie będziemy mieli czasów przeszłych, a będziemy mieli właśnie condicional i to nam pomoże gdybać. Możemy na przykład wrócić do Juana i do podpisywania tej umowy i powiedzieć coś takiego, że Juan nunca firmaría un contrato antes de leerlo. I tutaj mamy zgodność, nunca firmaría, tutaj mamy condicional simple i antes de leerlo, nigdy nie podpisałby umowy przed jej przeczytaniem. Tutaj zgodność jest, bo i Juan ma przeczytać umowę i ją podpisać, ale możemy równie dobrze powiedzieć Juan nunca firmaría un contrato antes de que le explicaran las condiciones. Juan nunca firmaría un contrato antes de que le explicaran las condiciones. Czyli Juan nigdy nie podpisałby kontraktu, gdyby mu nie wytłumaczyli wcześniej tych warunków umowy. Czyli mamy tutaj zdanie gdybające, zdanie hipotetyczne, ale o teraźniejszości lub przyszłości. Dlatego, że Juan teraz w przeszłości nie podpisał żadnego kontraktu, teraz hipotetyzujemy o tym, co się dzieje teraz lub mogłoby się ewentualnie wydarzyć w przyszłości. A zatem nigdy nie podpisałby kontraktu, gdyby mu wcześniej nie wyjaśnili warunków umowy. Mamy tutaj niezgodność, dlatego znowu imperfecto de subjuntivo, ale nie dlatego, że są czasy przeszłe, a dlatego, że jest condicional simple i jest gdybanie. No i to już by było na tyle w tym odcinku o antes de i antes de que. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że ten odcinek był Wam przydatny albo będzie Wam przydatny w przyszłości. Mam nadzieję też, że rozwiał Wasze wątpliwości co do zdań czasowych tego właśnie typu. Ja na koniec mogę Wam powiedzieć, espero que me dejéis un me gusta antes de ver otro vídeo. Espero que me dejéis un me gusta antes de ver otro vídeo, czyli mam nadzieję, że zostawicie mi łapkę w górę, zostawicie mi me gusta, zanim obejrzycie inny filmik. Antes de ver tutaj jest dlatego, że też chodzi o Was, że Wy macie zostawić like, zanim pójdziecie też Wy oglądać inny filmik. Ja na sam koniec pozdrowię Was oczywiście stąd, gdzie nagrywam ten odcinek, ale jeszcze pokażę Wam, gdzie to jest. Jak wiecie, jak mówiłem na początku, musiałem się przenieść, a jestem cały czas w Terrorze. Przeniosłem się tylko o kilkaset metrów. Jestem w miejscowości Teror, a tam widać tylko kopuły, jest Basilica de la Virgen del Pino, czyli najważniejsza bazylika na Gran Canarii. Jest to bazylika Dziewicy od Sosny.
Bo tutaj właśnie kiedyś Virgen się objawiła na jednej z terrożańskich sosen. I ja z terroru Was jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, za wysłuchanie moich słów. I ja będę już powoli uciekał, ale Wy jeszcze nie uciekajcie, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to rozwój kanału Hablo Español byłby kompletnie niemożliwy. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali kanał, po to, by mieć stały dostęp do nowych, świeżych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. A najlepiej będzie, jak klikniecie jeszcze ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.